Hold me. I've been chasing clouds around.
I przyszliśmy na śniadanie. Ja sobie zawsze robię takie sałatki, Boże, kocham to w hotelach, że wszystko jest rano, wiecie, przygotowane i pomidorki, i oliweczki. E, mają taki charakterystyczny ser z pieprzem, bardzo dobry, także smacznego dla Was. Jestem ciekawa, co tam Darek sobie przyniósł.
A wszystkie wymieszane.
Wow, dżemiki! I truskawkowy też?
Wszystkie.
Wow, dziękuję!
A ja robię sobie jeszcze jeden soczek. To jest multiwitamina ze wszystkich zrobiona. A teraz robię tylko trzech.
Super. Dobra. Ale piękne tosty sobie zrobiłaś. A tata zamówił omlet.
Dzień dobry, cześć.
I chcę powiedzieć, z jakich smaków ja zrobiłam.
Czekaj, ona jeszcze raz.
To jest multiwitamina ze wszystkich smaków.
No powiedz, jaki smak.
To jest ze tylko trzech. Czerwonego, pomarańczowego i takiego też czerwonego, ale one mają różnicę.
Ten smakuje, ten smakuje jak herbatka, ten smakuje jak multivitamina bardziej.
Tylko ja spróbuję.
Tata, proszę bardzo. Smaczne.
Wyspany.
Zadowolony.
Śniadanko gotowe. Tak jak w domu zawsze.
Gotowy od razu.
Jak owocowa herbata.
<laughs> Super rybka. To zjadaj tosta. Ale cieplutko. <laughs> Zaraz założę okulary. Właśnie ruszamy z hotelu. Popracowaliśmy trochę rano. O rety, nic nie widzę. Jedziemy do Konkatedry w Valletcie. Pozwiedzać. Właśnie kupiłam bilety online. Zawsze kupuję wcześniej bilety z tego względu, że wiecie, że później na miejscu jest jakaś kolejka albo coś tam, a tak to już bilety będą gotowe. Chcemy pójść też do górnych ogrodów. Tam chyba jest darmowe wejście, jest też, jeszcze są dolne ogrody, także tych atrakcji w Valletcie jest dużo, tam jest bardzo ładnie, malowniczo. Myśleliśmy o klifach dzisiaj, ale najwyżej na klify pojedziemy sobie jutro. Także zamówiliśmy Ubera, bo mówiłam wam, że Uberem tutaj najlepiej śmigać i zaczynamy, Boże. Tak się cieszę, że nie mam kurtki na sobie, to jest najfajniejsze. Bez kurtki, bez czapki, dwadzieścia dwa stopnie. Mogę sobie być, wiecie, w spódnicy, w sukience i chill.
Dziękuję. O, jak fajnie. Kuleczkę dostałem. Tu mamy ogrody u góry. Idziemy do pierwszej bramy. Jest też inne wejście. Pogoda, jak widzicie, tam świetnie dopisuje. Jest przepiękna.
I kupiłam sobie torebeczkę w Parfois, rzadko jestem w tym sklepie, a jest taka śliczna, żółciutka, pokażę, mam taki masełkowy kolor. Mogłabym kupić do tego jakiś charms, ale najlepiej, żeby był z pieskiem. A moi poszli po lody.
Słuchajcie, wybieramy tradycyjnie pocztówki, które wyślemy. Kotki. Ale może gdzieś fajnie by było, jakby było coś innego widać oprócz kotków. Dobra. To tata wyśle inne w takim razie. To ja wyślę takie. Takie może, o. Taka jest piękna. Szukamy jeszcze jednej. Coś takiego pięknego jest. Jeszcze co? Ta jest bardzo ładna. Uwaga, będzie pierwsze wrażenie. Tędy się wchodzi na pewno. Uuu, przepięknie.
Taka schowana jest ta katedra, nie?
Tak.
Myślałam, że będzie taka, wiesz, monumentalna jak w tej Palmie.
O, jaka kolejka ogromna.
A tutaj... A my mamy bilety. Aha.
Haha, ale super.
Trzeba wcześniej kupić.
Pięknie jest, ale jak ładnie wygląda, nie?
Pięknie. Pięknie. I jest mnóstwo złota, na bogato.
Bardzo ładnie.
Już wam kiedyś mówiłam ten sposób, ale możecie zrobić zdjęcie e, takich tekstów po, e, po łacinie i wysłać do czata G P T i czat G P T wam to przetłumaczy. I sobie dowiecie się, co tutaj jest napisane. Ja zawsze lubię też oglądać podłogi, słuchajcie, w takich miejscach. Tu w ogóle jest zakazane wchodzenie w szpilkach, żeby nie niszczyć naprawdę wiekowych podłóg. Dla mnie jest niesamowite to, że wszystko, co widzimy, było robione ręcznie i tyle lat temu, zobaczcie. Jakiś statek piracki chyba tutaj jest, nie wiem, co to jest pokazane, albo po prostu jakieś, słuchajcie, zetknięcie ze śmiercią. Niesamowite. Widziałeś te czachy? A tutaj kopia Caravaggio. Zastanawialiśmy się z Darkiem, czy to oryginały wiszą, ale no nie, oryginału tutaj nie ma. Niesamowite robi wrażenie. Jak to zwykle bywa na takich wakacjach, to my chodzimy rozebrani, a miejscowi chodzą w kurtkach, bo już jest im zimno, bo dwadzieścia dwa stopnie to już dla nich jest jesień. A u nas, dla nas idealo, ideolo, po prostu jakby było lato w Polsce. Wieczorny spacer, słuchajcie, właśnie wychodzę z takich schodów tutaj i koło hotelu mamy plac zabaw i korty. Jutro może przyjdziemy pograć sobie w coś tutaj na kortach. Dużo dzieciaków jest. I mimo, że słuchajcie, czarno. A gdzie moi poszli? Halo? Chyba już są gdzieś z przodu. Eee, mimo, że jest, słuchajcie, ciemno, jak nie wiem. Jest dwudziesta. Wieje, dlatego mam bluzę, ale nadal się cieszę, że to nie kurtka. Morze cały czas szumi. Zobaczcie, jaki dzisiaj księżyc. Tak wygląda nasz hotel, tutaj hotel obok. Tu budują <laughs> kolejny. Taki trochę plac budowy ta Malta, ale podobno się super roz-, rozbudowuje od kowida, tak nam Maltańczycy dzisiaj opowiadali. A tu morze.